Aspirant sztabowy Paweł Klimek, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. Dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na kolejny odcinek Tarnowskiej Kroniki Policyjnej. W ostatnim tygodniu to przede wszystkim informacja o tym, że zaginął trzydziestoośmiolatek mieszkaniec powiatu tarnowskiego, który wyszedł z domu i około godziny czternastej był po raz ostatni widziany w Tarnowie w rejonie ulicy Błonie. Poszukiwania prowadzili policjanci, ale również i na własną rękę cała rodzina oraz okoliczni mieszkańcy, mieszkańcy Żukowic. W poniedziałek w godzinach popołudniowych był zwrot całej akcji poszukiwawczej. Okazało się, że jeden z mieszkańców Nowych Żukowic, również strażak ochotniczy, odnalazł samochód porzucony właśnie w rejonie autostradowej drogi technicznej. Tam zostały skupione i przeniesione wszystkie siły poszukiwawcze. Do poszukiwań włączyło się ponad sto osób. Byli to ochotnicy z okolicznych O S P, mieszkańcy oraz policjanci. Użyto sprzętu w postaci kładów, drona, a także były również użyte, użyci policjanci z psami służbowymi do poszukiwania osoby. Kilkaset metrów dalej zostało odnalezione, ale niestety ciało zaginionego mieszkańca powiatu tarnowskiego. Przybyły na miejsce lekarz stwierdził zgon przed przybyciem. Czynności zaczęli wykonywać policjanci oraz grupa dochodzeniowo-śledcza, która na chwilę obecną wykluczyła działania osób trzecich. Postępowanie jednak będzie prowadzone przez Komisariat Policji Tarnów Centrum, a o wynikach będziemy mogli się dopiero dowiedzieć w postępowaniu, które będzie również nadzorowane przez Prokuraturę Rejonową w Tarnowie. No w ostatnim tygodniu to również doprowadzenie do tarnowskiego sądu czterdziestotrzyletniej kobiety. Kobieta ta została zatrzymana przez krakowskich policjantów na samym początku, którzy prowadzą, tak jak tarnowscy policjanci, sprawy związane z różnego rodzajami oszustw pod legendą. Kobieta została zatrzymana w Krakowie, a następnie przekazana policjantom z Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. Specjaliści właśnie działający w sprawie oszustw potrafili udowodnić kobiecie na razie jedno oszustwo mieszkanki z powiatu tarnowskiego. siedemdziesięciotrzyletnia kobieta została oszukana na kwotę pięćdziesiąt tysięcy złotych. Rozpoznała tą kobietę, która przyszła do niej na początku maja i dokonała właśnie tego oszustwa. Oszustwo polegało na przekazaniu pieniędzy w związku z informacją dotyczącą pracy policjantów oraz przekazaniu pieniędzy, które są w tym momencie zagrożone.
Policjanci udowodnili to jedno oszustwo, doprowadzili kobietę do prokuratury. Ta przedstawiła zarzut właśnie oszustwa i doprowadziła do Sądu Rejonowego w Tarnowie. Sąd przychylił się do wniosku prokuratury i zastosował wobec kobiety areszt tymczasowy na okres trzech miesięcy. Postępowanie to jednak jest prowadzone w dalszym ciągu, ponieważ sprawa ma charakter rozwojowy, a osoba, która została zatrzymana, być może będzie miała poszerzone zarzuty o jeszcze inne, które były na terenie regionu tarnowskiego. W tym tygodniu to również zatrzymanie podpalacza. Podpalacza, który na terenie gminy Radłów dokonywał szeregu podpaleń od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a ostatnie, które miało miejsce, również podpalenie samochodu na początku tego roku. Mężczyzna to trzydziestopięciolatek z regionu tarnowskiego. Został on w tym momencie zatrzymany, a zebrany materiał dowodowy przez policjantów z Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie został przedstawiony prokuraturze rejonowej w Tarnowie. Ta po wnikliwej analizie wystosowała nakaz zatrzymania tego mężczyzny. Został on w, tym ty-, w tamtym tygodniu zatrzymany, doprowadzony do prokuratury rejonowej, tam zostały mu przedstawione zarzuty, a następnie został doprowadzony do tarnowskiego sądu. I także wobec niego zastosował areszt tymczasowy na okres trzech miesięcy. W ostatnim tygodniu to również seria wypadków podczas prac polowych. Dwa, jakie miały miejsce ostatnio, to czwartego lipiec. Pierwszy w Tuchowie, drugi w Bogoniowicach. W Tuchowie do, doszło do zmiażdżenia palców podczas obsługi, a właściwie naprawy prasy. Mężczyzna siedemdziesięciolatek właśnie podczas uwalniania prasy, podczas uruchamiania jej ponownie, niestety włożył palce i zostały mu zmiażdżone. Trafił do tarnowskiego szpitala. Jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. W Bogoniowicach natomiast również siedemdziesięciolatek podczas zrywki drewna, zjeżdżając po stromym wzniesieniu, w pewnym momencie stracił kontrolę. Bal drewna ro-, zaczął się toczyć, a następnie pociągnął za sobą ciągnik. Ciągnik również zaczął się rolować i mężczyzna został przygnieciony przez ciągnik rolniczy. Pomimo tego, że na miejscu pojawili się zaraz ratownicy, niestety siedemdziesięciolatka nie udało się uratować. W ostatnim tygodniu doszło również do kilku wypadków. Jeden z nich miał miejsce w Faściszowej. Tutaj młody kierujący, jadąc samochodem osobowym, zasnął za kierownicą i uderzył w przydrożny przepust betonowy. Na miejscu ciężko ranni zostali dwaj pasażerowie, którzy w tym momencie jeden przebywa w tarnowskim szpitalu, drugi w szpitalu Brzesku. Wszystkie okoliczności będą prowadzić policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie i będą wyjaśniać okoliczności tego wypadku drogowego. Na drogach regionu tarnowskiego doszło w ostatnim tygodniu do w sumie dwóch wypadków, gdzie sześć osób zostało rannych. Odnotowaliśmy pięćdziesiąt sześć kolizji, zatrzymano siedemnastu nietrzeźwych kierujących. Policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie zatrzymali w sumie trzynaście praw jazdy, z czego sześć w związku z przekroczeniem prędkości o pięćdziesiąt kilometrów więcej na obszarze zabudowanym.